Przełknęła ciężko ślinę, otwierając drzwi i wracając na korytarz. Spojrzała na otwór przed nią, pod którym widniał następujący tekst. Lśniący i gładki, polujący na zdobycz, jego ogon nim porusza. Do głowy przyszedł jej tylko wizerunek węża. Naszło ją złe przeczucie, gdy ostrożnie wyjęła płytkę z wężem i umieściła ją w kwadratowym otworze. Światło przemieniło całą przestrzeń w drzwi, tak jak poprzednim razem. Z wahaniem weszła do pokoju, próbując przygotować się na cokolwiek, czego była świadkiem. Światło jej latarenki ściemniło się. Co, co chcesz zrobić mojej siostrze? Młoda Pinkamina płakała z zaprętów stalowej klatki. Ogier zamknął ją w środku pod pozorem zabawy w przypnij ogon kucykowi. Nie patrz na mnie tak smutno, mała klaczko, powiedział ogier z nieprzytomnym uśmiechem. Pinkamina spojrzała w jego oczy i zobaczyła pustkę. Wyglądało to tak, jakby ogier nie posiadał duszy. Chcę tylko pograć z twoją siostrą w jedną z najwspanialszych gier. Ona nie wygląda, jakby się dobrze bawiła, płakała Pinkamina, patrząc na swoją siostrę, która była przywiązana do stołu. Szalała, próbując wyplątać się z węzów. Pasy były zbyt ciasne. Nie mogła zrobić dużo więcej niż tylko pokiwać różnymi częściami swojego ciała. Ogier dobrze wiedział, co robi. O, może to tak nie wygląda, ale grałem już wcześniej w tą grę z wieloma kucykami. Spójrz dookoła. Przez te wszystkie lata miałem wiele przyjaciół. Na jego twarz wypełzł szyderczy uśmiech, po czym odwrócił się od niej. Pinkamina rozejrzała się po pomieszczeniu. Na początku nie przykładała do niego większej uwagi. Nagle przerażający smród pokoju stał się oczywisty. Pochodził od kucyków w różnym stanie rozkładu, które zdobiły pokój. Większość z nich była młodymi klaczkami, z czymś więcej niż tylko ich głowy przywiązane jako dekoracje. Ogier przybrał pokój jak na przyjęcie, używając kości i skór kucyków, które zamordował. Nie, przestań, proszę! Doszedł ją histeryczny płacz jej siostry. Uwaga Pinkaminy błyskawicznie skupiła się na tym, co działo się tuż przed nią. Tak, rób hałas, to jest to, na co czekam. Ogier śmiał się, gdy Pinkamina patrzyła, jak ostrożnie przykłada skalpel do skóry jej młodszej siostry. Z wielką precyzją zaczął ją rozcinać. Krzyk jej młodszej siostry rozniósł się echem po pokoju, gdy obraz zaczął się rozpływać. Płomień ponownie zapłonął, rozświetlając ciemny pokój jeszcze raz. Łzy płynęły po twarzy Pinki jak jeszcze nigdy w życiu.
Bellamina. Łkała, wspominając przerażające obrazy swojej siostry rozcinanej żywcem przez ogiera. Odrzuciła wspomnienie o tym dawno temu. Wspomnienie, które było dla niej zbyt bolesne, by chciała je zapamiętać. Jej drogocenna siostra stała się niczym więcej, jak tylko zabawką dla tego ogiera. Czkała i wciągała powietrze pomiędzy szlochami. Ciągle miała dwa kafelki do włożenia. Miała więcej wspomnień do przypomnienia. Musi przypomnieć sobie wszystko, co się zdarzyło ze względu na swoją siostrę. Sporo czasu zajęło jej opuszczenie tego pokoju. Bardzo cicho zamknęła za sobą drzwi. Musiała najpierw zobaczyć wszystko, zanim będzie mogła cokolwiek powiedzieć. Po cichu podeszła do następnej sekcji otworów i przeczytała tekst poniżej kwadratowego otworu. Miękki w dotyku, szybuje nad swymi lękami, ogon go stabilizuje. Pinkie szybko wyciągnęła płytkę z wizerunkiem ptaka i umieściła ją w otworze. Drzwi pojawiły się w ten sam sposób co poprzednie. Weszła do środka, spoglądając na ściany, gdy światło jej latarenki przygasło jeszcze raz. No dalej, musisz jeść, nie ma żadnego celu w pozostawieniu cię głodną. Ogier chichotał do siebie swoim zimnym, ostrym, uszczypliwym śmiechem. Pinkamina zwinęła się w rogu klatki, wypłakując całe swoje serce. To, co pozostało z jej siostry, było teraz pozbawioną życia górną połową, która ciągle była przywiązana do stołu. Nie widziała, co zrobił z pozostałą jej częścią po tym, jak już skończył. Proszę, nawet przygotowałem ci specjalny poczęstunek, powiedział, otwierając mały otwór w klatce, przez który wsunął talerz z umieszczoną na nim babeczką. Pinkamina nie chciała jego poczęstunku. Nic, co było przyrządzone przez tego okrutnego ogiera, nie mogło być warte zjedzenia. Jej żołądek burknął cicho. Nie jadła nic od śniadania i wychodziła z domu, mając nadzieję napchania się ucztą z przyjęcia. Widzisz? Jesteś głodna. Powinnaś jeść. Ogier uśmiechnął się. Ciało Pinkaminy nie posłuchało swojego mózgu, gdy powoli wstała i podeszła do babeczki. Powąchała ją ostrożnie. Było ciężko wyczuć cokolwiek wśród odoru rozkładu w pomieszczeniu. Następnie bardzo ostrożnie liznęła lukier ze szczytu babeczki. Słodki smak cukru rozpłynął się po jej języku, jakby buntując się przeciwko temu, co chciał podpowiedzieć jej umysł. Jej umysł rozpaczliwie krzyczał, że coś tu nie gra.
Delikatnie otworzyła usta i ugryzła kawałek babeczki. Dobrze, cieszę się, że jesz. Byłaby wielka szkoda, gdyby twoja siostra miała się zmarnować. Ogier zachichotał szaleńczo. Smak babeczki uderzył zmysły Pinkaminy jak cegła. To nie była słodka, cukrowa babeczka. Była słona i ciężka do przeżucia. Zupełnie jakby głównym składnikiem było... Ogier śmiał się, patrząc, jak wyraz twarzy młodej klaczki zniekształca się. Pinkamina zwymiotowała, wracając szybko na tył klatki, gdzie kaszlała i odpluwała, próbując usunąć podły smak ze swojej buzi. Nakładający się śmiech ogiera uderzył jej uszy, zmuszając ją ponownie do płaczu. Słychać było głośny łomot dobiegający ze szczytu schodów prowadzących do piwnicy. Ogier spojrzał zdziwiony, a jego oczy rozszerzyły się. Momentalnie spróbował otworzyć klatkę jak wściekła bestia, starając się dosięgnąć Pinkaminę. Udało mu się otworzyć i zaczął sięgać kopytem do środka, kiedy został błyskawicznie zaatakowany przez inny, wielki kształt. Słyszała głośne krzyki, zupełnie jakby obok toczyła się walka. Druga wielka postać pojawiła się przed klatką, próbując sięgnąć i chwycić Pinkaminę. Nie, nie! Krzyczała Pinkamina, próbując opierać się kształtowi próbującemu wyciągnąć ją z klatki. Już dobrze, nie bój się. Zły ogier już więcej cię nie skrzywdzi. Głos, który dobiegał zza zarysu postaci, był kojący i uspokajający. Nie przypominał zupełnie głosu tego ogiera. Pinkamina spojrzała bojaźliwie na kształt, który wyciągnął ją z klatki, trzymając za jedną z jej nóg. Ten ogier miał białe umaszczenie z jaskrawymi, czerwonymi włosami. Nosił niebieski mundur, a jego głowę zdobiła niebieska czapka. W porządku, jesteśmy tymi dobrymi. Przyszliśmy, żeby zabrać cię do domu. Powiedział z uśmiechem i szybko ruszył, żeby wydostać ją z piwnicy. Zostałam uratowana, powiedziała, przypominając sobie, gdy światło pojawiło się z powrotem. Ale było już za późno. Nie przybyli na czas, żeby ocalić moją siostrę. Potrząsnęła głową Pinkie. I ten, ten ohydny poczęstunek. Sama myśl o babeczce spowodowała u niej silny skurcz w żołądku. Tak, tak ciężko uwierzyć, że jakikolwiek kucyk mógłby być tak okrutny. Wróciła z powrotem na korytarz, gdy myśli nieustannie skakały jej po głowie. Te słowa, które wypowiedziałam w innym wspomnieniu, mają teraz sens. Po zjedzeniu tego naprawdę czuję się, jakbym miała już nigdy nic nie zjeść. Spojrzała na ostatni otwór w ścianie i przeczytała słowa pod nim. Gładka powierzchnia, pożywienie dla większości. Ogon napędza ją do przodu.
Pinkie ostrożnie wyjęła ostatnią płytkę z wizerunkiem ryby i umieściła ją w otworze. Ostrożnie wytarła kilka łez, które spłynęło jej po twarzy, gdy pojawiły się drzwi. Powoli przeszła przez nie, patrząc, co ostatnie ukryte wspomnienie miało jej do zaoferowania. Pinkamina szlochała w skórę Oktawii. Starsza siostra starała się jak mogła, aby uspokoić swoją młodszą siostrę, ale nieistotne czego próbowała, nie mogła uspokoić młodej klaczki. Pinkamina ledwo co jadła, odmawiała snu i nieprzerwanie szlochała. Oktawia nie miała pojęcia, co się stało i co widziała jej siostra. Jedyne co wiedziała, to to, że Bellamina nie żyła. Sam ten fakt zdawał się pogrążać Pinkaminę w rozpaczy. Ojej, słyszę płakanie. Doszedł ją bardzo delikatny, kojący głos. Granny Pie, powiedziała Oktawia, zaskoczona, patrząc na swoją babcię trzymającą latarenkę i wchodzącą do ciemnego pokoju. Granny, pociągnęła nosem Pinkamina, widząc swoją babcię. To ja, dziecko. Uśmiechnęła się ciepło, podchodząc bliżej i stawiając latarenkę na nocnym stoliku, a następnie głaszcząc płaczącą klaczkę. Co cię martwi? Dźwięk jej delikatnego głosu wydawał się koić coś głęboko wewnątrz duszy małej klaczki. Szloch Pinkaminy powoli przeszedł w pociąganie nosem, gdy opanowała się na tyle, żeby opowiedzieć swojej babci. B- b- Bel... Bellamina nie żyje, babciu. Zakrztusiła się lekko Pinkamina. Tak, wiem, kochanie. Jest prawdą, że wszyscy musimy sobie z tym jakoś poradzić. Powiedziała babcia uroczyście. Wszyscy razem dzielimy naszą żałobę i na zawsze będziemy opłakiwać jej stratę, ale twoje łzy zdają skrywać się coś więcej, moje dziecko. Zdają się skrywać coś więcej niż tylko jej utratę. Pinkamina tarła oczy, pociągając nosem, odwracając głowę od babci i zagrzebując głowę pod kopytkami Oktawii. Ja nigdy nie wyprawię już przyjęcia, tak długo jak będę żyła. Pinkamina szlochała. O, dziecko, czemu powiedziałaś coś takiego? Wiesz przecież, że kochamy twoje przyjęcia, a ty kochasz je wyprawiać. Powiedziała Granny Pie, zaskoczona nagłym stwierdzeniem swojej wnuczki. M- moje imprezowanie zabiło Bellaminę. Wyrzucała słowa, szlochając w skórę Oktawii. Oktawia robiła co mogła, żeby pocieszyć klaczkę. Babcia wyglądała na lekko zasmuconą, ale zamknęła oczy, starając się zrozumieć. Moja droga Pinkamino, jeśli tylko to, to powinnaś dalej urządzać swoje przyjęcia.
Powiedziała delikatnie, ale przekonująco. E? Zapytały zgodnie Pinkamina i Oktawia, spoglądając na swoją babcię. Widzisz, moja droga Pinkamino, twoja siostra kochała twoje przyjęcia. Naprawdę wspaniale się na nich bawiła. Czasem jedyne, o czym rozmawiała ze mną, to jak dobrze bawiła się na twoim ostatnim przyjęciu. Zachichotała delikatnie Granny Pie, przypominając sobie ciepłe wspomnienie. Dlatego też mówię ci, nie przestawaj wyprawiać przyjęć, dziecko, na cześć i pamięć swojej siostrze. Twoja siostra nie chciałaby, żebyś resztę życia spędziła na strachu i płaczu. Chciałaby widzieć cię uśmiechniętą do końca twoich dni. Granny Pie uśmiechnęła się ciepło, potwierdzając prawdziwość swoich słów. A, ale... Pinkamina pociągała nosem, próbując pojąć słowa swojej babci, będąc jednak tylko małą klaczką. Ale świat jest taki straszny, babciu. Jak, jak mogę się w nim uśmiechać? Bardzo prosto, moje dziecko. Chichotała cicho pod nosem. Musisz odgonić swoje strachy śmiechem. Śmiechem? Zapytała z ciekawością Pinkamina. To była lekcja, którą często przypominała sobie z dzieciństwa. Jej babcia często odwiedzała ją i uczyła, jak śmiać się z lęków, przeciwstawiać się cieniom i pojęciu potworów oraz jak odgonić śmiechem swój strach. Mogła stawić czoło wszystkiemu na świecie tak długo, jak miała wewnętrzną siłę, żeby śmiać się, gdy dzień zmierzał ku końcowi. Zapomniała, czemu babcia powtarzała jej tą lekcję tak często. W jej wspomnieniach wcześniej myślała po prostu, że to dlatego, że jako klaczka bała się ciemności. Teraz wiedziała, że to przez coś znacznie głębszego. Niewielki uśmiech wkradł się na jej twarz, gdy przypomniała sobie wspomnienia, które utraciła. Te dobre i te złe. Te brzydkie i te piękne. Musiała zatrzymać je w sobie, by ciągle być szczęśliwą i spełnić marzenia Bellaminy. Do tej pory nie była gotowa na przyjęcie tych wspomnień z powrotem do serca. Ostrożnie opuściła ostatni pokój zawierający jej wspomnienia. Słyszała ciche, rytmiczne bicie swojego serca, które głośno dźwięczało wewnątrz niej. Uśmiech utrzymywał się na jej twarzy, gdy z czułością wspominała swoją siostrę. Więc została jeszcze tylko jedna rzecz do zrobienia, powiedziała, patrząc na drzwi na końcu korytarza. Powoli ruszyła w ich kierunku, trzymając swoje postanowienie głęboko w sercu. Wiedziała, co teraz musi zrobić.
Otworzyła oczy i weszła do środka. Po drugiej stronie drzwi zobaczyła cztery pochodnie rozświetlające otwarty plac. Prowadząca na niego ścieżka była również rozświetlona. Wzdłuż ścieżki i placu rozciągała się siatka, więc nie mogła pójść nigdzie indziej. Delikatnie postawiła latarenkę i ruszyła na środek placu. Czuła niewielkie wstrząsy przechodzące pod jej kopytkami, gdy powoli zmierzała do celu. Gdy była z jednej strony placu, z ziemi po przeciwnej stronie wyłonił się Slender Pony. Stał tam, górując nad nią, a jego obecność powodowała zaciskanie szczęk. Ale tym razem się nie bała. Nareszcie zrozumiałam. Powiedziała delikatnie Pinkie, kręcąc powoli głową, zanim spojrzała z uśmiechem na miejsce, gdzie stał Slender Pony. Strach przed twoją obecnością, twoja przewaga wzrostu, samo twoje istnienie. Jesteś ogierem, prawda? Slender Pony po prostu stał tam, niewzruszony słowami Pinkie. To znaczy, nie jesteś dokładnie nim, ale moim wyobrażeniem o nim. Zamknęła oczy i uśmiechnęła się. Co znaczy, że już się ciebie nie boję. Slender Pony zaczął zmierzać w jej kierunku, zamieniając każde stąpnięcie w echo rozchodzące się po arenie. Pinkie otworzyła oczy i zobaczyła idącego na nią kucyka. Jej usta zaczęły drgać, widząc go zbliżającego się coraz bardziej. Poczuła mgłę zaczynającą opadać na jej umysł. Fonograf wydawał swój statyczny dźwięk. Stała zdecydowana tam, gdzie wcześniej, przypominając sobie czułe słowa swojej babci, wspomnienie swojej młodszej siostry, swoich przyjaciół w Ponyville, zabawę, którą miała przez całe swoje życie dzięki pomocy wszystkich, których znała. Oni wszyscy pomogli jej wieść życie, z którego mogła powiedzieć, że była dumna. Slender Pony stał kilka kroków od niej, ale mgła, którą przynosił, by omotać jej umysł, zaczęła się rozwiewać. Jej drżące usta zmarszczyły się na chwilę, po czym wydobył się z nich delikatny dźwięk. Zaczął powoli, zwiększając swój poziom wewnątrz Pinkie. Pewność siebie rosła w niej, z każdym wydobywającym się z niej dźwiękiem, przeganiając mgłę i uciszając powoli bzyczenie fonografu. Śmiała się, śmiała się ze strachu, który ten kucyk... Nie, to całe miasto zesłało na nią, właśnie po to, by mogła stać się na tyle silna, by stawić czoła lękom.
Śmiała się, chichotała, parskała. Czuła się, jakby minęło całe życie, odkąd ostatni raz się śmiała. Wypłakała tyle łez, które tłumiła przez wszystkie te lata. Tyle cierpienia i bólu, które trzymała w sobie. Po raz pierwszy od naprawdę długiego czasu śmiała się z całego swojego serca. Jasne światło wystrzeliło z jej karku, gdy pojawił się na nim złoty naszyjnik z klejnotem w kształcie balonika. Jej śmiech trwał w najlepsze, gdy światło z naszyjnika zmusiło Slender Pony do odskoczenia i wydania przenikliwego krzyku, zupełnie jakby światło sprawiło mu ból. Cały plac zaczął drżeć pod wpływem gigantycznych wstrząsów, a następnie zaczął się rozpadać. Cała sceneria dookoła Pinkie zaczęła rozpadać się w bezdenną otchłań leżącą pod nim. Cały świat pękał i kruszył się dookoła. Slender Pony wydał z siebie jeszcze jeden ryk pełen bólu i został wciągnięty z powrotem w ziemię, znikając Pinkie z widoku. Uspokoiła swój śmiech na tyle, że mogła teraz spokojnie mówić. Nie wybaczę panu, panie Ogierze, i nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek mogła do końca wybaczyć ci to, co zrobiłeś, ale teraz wreszcie mogę ruszyć do przodu. Zamknęła oczy i uśmiechnęła się szeroko. Złoty naszyjnik na jej szyi błyszczał jasno, a po chwili strzelił promieniem światła w powietrze, formując drzwi utworzone ze światła. Następnie naszyjnik zniknął, czekając na czas, kiedy byłby znowu potrzebny. Już czas, żebym wróciła do domu. Tym razem naprawdę. Pinkie uśmiechnęła się szczęśliwa, przechodząc przez drzwi ze światła, gdy resztki światła rozsypywały się tuż za jej plecami.